Cześć, nazywam się Marcin Przysiwek, jestem trenerem przygotowania motorycznego. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób przeprowadzić trening siłowy z najmłodszymi zawodnikami. Witam Cię, Krzysiu. Dzisiaj wykonamy podstawowy trening siły składający się z sześciu ćwiczeń. One będą bardzo łatwe i proste do wykonania dla Ciebie, jednak bardzo istotne, jeżeli chodzi o Twój prawidłowy rozwój. Pierwszym ćwiczeniem, które wykonamy, będzie most na obu nogach. Chciałbym, żebyś się położył na plecach. Ustaw pięty tak, żeby były blisko swojego pośladka i cały ruch od tych pięt będzie wychodził. Zanim go zaczniemy, pomyśl o swoich mięśniach brzucha, żeby były delikatnie napięte i w tym momencie, pchając nogi w podłogę, unieś biodra najwyżej jak potrafisz. Zatrzymaj ten ruch na chwilę, policz sobie w, w głowie do dwóch i powoli opuść. Pamiętaj o oddychaniu i pracujemy do góry. Kluczowe jest, żebyś uzyskał taką pozycję wyprostowaną jak teraz, żeby Twoje ciało było w jednej linii, gdy jesteś w górze. Bardzo dobrze. Jeszcze dwa powtórzenia chciałem, żebyś wykonał. I ostatni raz. Super. Celem tego ćwiczenia jest wzmocnienie Twoich bioder oraz Twojego tułowia, które są bardzo ważne w momencie, kiedy się poruszasz po, na boisku. Przejdziemy teraz do drugiego ćwiczenia, którym jest deska wysoka. Przyjmij pozycję jak do pompki. Oderwij kolanka. Stopy daj trochę szerzej niż Twoje bioderka. To Ci ułatwi wykonanie prawidłowo tego ćwiczenia. Pamiętaj o napiętych mięśniach brzucha, o napiętych pośladkach. Popracuj na zmianę prawą ręką do lewego barku. I druga ręka. Super. Myśl cały czas o swoich mięśniach brzucha i o swoich biodrach. Świetnie Ci to idzie. Ok. Gdyby się okazało, że są jakieś problemy z wykonaniem tego ćwiczenia, jest Ci ciężko utrzymać Twój tułów w linii prostej, obniżamy pozycję do pozycji na kolankach, stopy oparte na paluszkach, pchniemy trochę biodra do przodu, żebyś był bardziej w linii prostej. Świetnie. I teraz popracuj. To samo ćwiczenie wykonaj. Jest dużo łatwiej, prawda? Ale mimo wszystko Twoje mięśnie brzucha wykonują fajną pracę. Świetnie. Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, którym będzie przysiad wykroczny do boku. Stań sobie na szerokość tej maty. Świetnie. Zaczniemy od pracy na prawą nogę. W momencie, gdy schodzisz do przysiadu na prawą nogę, unieś prosto ramiona do przodu w celu zapewnienia sobie lepszej równowagi.
Świetnie. Zwracaj uwagę, żeby tamta noga była w pełni wyprostowana w kolanie, a całą pracę wykonaj na tym biodrze. Świetnie. Oczywiście myśl o napiętych mięśniach brzucha, o tym, żeby mieć wyprostowane plecki, tak jak teraz to utrzymujesz. Bardzo dobrze. To samo pięć powtórzeń na drugą nogę. Ekstra. Pamiętaj, klatka piersiowa uniesiona wysoko, bioderka zaznaczasz pracą do tyłu i oczywiście pamiętasz o oddychaniu Krzysiu. Super. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, którym jest Pallof Press. Wykorzystamy do niego taką gumę. Przejdź do klęku na obu nogach. Zaczniemy od wersji najłatwiejszej. Przytrzymaj proszę gumę na środku swojego ciała. Tak jak masz mostek, wiesz gdzie masz mostek? Świetnie, dokładnie tutaj. I popracuj przed siebie, prostując ramiona. Super. Myśl o swoich mięśniach brzucha, o mięśniach pośladkowych. Staraj się nie unosić ramion, tylko mieć długą szyję w tych ćwiczeniach. Łatwe, prawda? Gdybyś chciał, żeby to ćwiczenie było trochę trudniejsze, przesuń lewą nogę do przodu i teraz wykonaj to samo zadanie. Z wydechem prostujesz ramiona, z wdechem przyciągasz do siebie. Jest trochę trudniejsze? Dasz radę zrobić mocniejszą wersję? Świetnie. To teraz twoim zadaniem będzie oderwać kolanko od ziemi. Oderwij kolanko od ziemi i teraz pracuj przed siebie. Super. Myśl o tym, żeby być wyprostowanym, wysokim. Fajnie. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, którym będzie martwy ciąg na jednej nodze. Ustaw się bokiem do mnie. Popracujesz najpierw na lewej nodze, rączki na bioderkach. Oderwij prawą nogę i skieruj ją za siebie. Bardzo dobrze. Myśl o tym, żeby twoja klatka była wyprostowana. Masz być dumny, jakbyś chciał dostać order. Super. Głowa wysoko. Świetnie. Gdyby się okazało, że to ćwiczenie w danym dniu jest troszeczkę za trudne dla ciebie, możesz się wspomóc kijkiem. Jeżeli będziesz to ćwiczenie wykonywał w domu, kijek od szczotki się w zupełności w stu procentach do tego nada. Wykonaj to samo, ale utrzymując swoją równowagę za pomocą tego kijka. Super.
Mhm. Myśl o swoich mięśniach tułowia, o tym, żeby mieć proste plecki. To ćwiczenie bardzo dobrze wzmacnia Twoje bioderko i mięśnie z tyłu Twojego uda. I zostało nam ostatnie ćwiczenie do wykonania, które będzie wzmacniało mięśnie Twoich ramion i mięśnie pleców. Uklęknij proszę na obu nogach. Chwyć gumę. Plecki wyprostowane. Zaczniemy z wyprostowanej ręki i teraz Twoim zadaniem jest przyciągnąć rękę jak najbliżej siebie. Super. Ten ruch jest bardzo ważny w momencie, gdy biegasz. Gdy chcesz przyspieszyć swoje ciało, w ten sposób pracująca ręka ułatwia to zadanie. Super. To było ostatnie ćwiczenie w tym bloku. Więcej jak poprawnie ćwiczyć, dowiesz się z naszej książki. Zapraszam.